Dzień dobry Państwu. Działania Marii Skłodowskiej-Curie czy kojarzą się Państwu z Bondem, z Jamesem Bondem, a może z Oscarem? Naukowiec z Trinidadu, pan doktor Kokaram, pracował nad swoim indywidualnym projektem badawczym w Irlandii. Współpracował z firmą software'ową z Wielkiej Brytanii. Razem pracowali nad opracowaniem oprogramowania do wizualnych efektów specjalnych w filmach. W dwa tysiące siódmym roku otrzymali naukowo-technicznego Oscara. To oprogramowanie, proszę Państwa, jest w chwili obecnej wykorzystywane w bardzo wielu filmach. W Royal Casino stąd oczywiście Bond, ale również we Władcach Pierścienia, filmach o Batmanie czy Supermanie. I ten indywidualny projekt Marii Curie, jak również projekt, o którym opowiadał pan profesor Poreda, czy bardzo dobrze wszystkim Państwu znany program Polonez realizowany przez Narodowe Centrum Nauki, to tylko trzy przykłady, ale jak bardzo różne projektów z kilkudziesięciu tysięcy do tej pory sfinansowanych przez działania Marii Skłodowskiej-Curie. Co w takim wypadku, co w takim wypadku czyni ten projekt tak atrakcyjnym? Przede wszystkim, proszę Państwa, to, że to Państwo proponują tematy badawcze i problemy, jakimi Państwo chcą się zająć. Od badań podstawowych do zastosowań rynkowych, często interdyscyplinarnych. Międzynarodowe projekty badawczo-szkoleniowe łączą ze sobą edukację, naukę i szeroko pojęty sektor nieakademicki. Pięć kategorii działań, które są w tym programie, tak naprawdę oferują Państwu narzędzie, narzędzia, które najbardziej będą odpowiadały temu problemowi, który Państwo chcą rozwiązać. Każdy projekt w tym programie składa się z dwóch równorzędnych filarów. Przede wszystkim jest to projekt badawczy realizowany przez indywidualnego naukowca oraz różne działania, które mają mu pomóc w rozwoju kariery. Takim wymogiem formalnym jest międzynarodowa mobilność, czyli naukowiec musi zrealizować te badania w innym kraju. Tak naprawdę głównym celem działań Marii Skłodowskiej-Curie to jest inwestycja w ludzi, inwestycja w naukowców, inwestycja w państwa, między innymi po to, żeby mogli Państwo nabyć nowe umiejętności, nowe kompetencje i oczywiście nie życzę tego nikomu, ale znaleźć pracę w każdym sektorze, niekoniecznie w sektorze nauki, tam gdzie Państwo chcieliby po prostu rozwijać swoją karierę. Z drugiej strony również wspiera instytucje w ich kontaktach międzynarodowych, w wymianie wiedzy, doświadczeń, ale również w realizacji oczywiście badań naukowych właśnie poprzez, nazwijmy to w cudzysłowie i przepraszam za dostarczanie dobrze płatnej kadry, bo to jest również jednym, jednym z atutów tych działań. Naukowcy na różnych etapach kariery mogą brać udział w tym programie z każdego kraju, z każdego zakątka świata. Instytucje bardzo różne, wszystkie te, które są zainteresowane prowadzeniem badań albo ich wdrażaniem, szkoleniem naukowców albo popularyzacją nauki. Proszę Państwa, program istnieje już ponad dwadzieścia dwa lata. Wzięło w nim do tej pory udział sto dwadzieścia tysięcy naukowców. Oprócz Oscara może się również pochwalić ośmioma nagrodami Nobla i są to koordynatorzy projektów, partnerzy albo indywidualni naukowcy. Granty również pozwalają naukowcom na sięganie po inne granty prestiżowe, tak jak grant Europejskiej Rady do Spraw Badań. Analiza siódmego programu ramowego pokazała, że indywidualni naukowcy, którzy uzyskają indywidualne granty Marie Curie, mają o trzydzieści osiem procent więcej szans na uzyskanie tego, takiego grantu, a inni naukowcy, którzy biorą udział w projektach, dwadzieścia procent. Czym się może pochwalić Horyzont dwa tysiące dwadzieścia? Jak Państwo widzą, do tej pory czterdzieści tysięcy naukowców skorzystało z tego programu. czterdzieści procent to naukowczynie, a trzydzieści procent to doktoran-, to doktoranci. Jest to rzeczywiście międzynarodowy program, ponad, instytucje z ponad stu krajów wzięły w nim do tej pory udział. Jest on również atrakcyjny dla sektora nieakademickiego i też widać, że przynosi on wyniki. Ponad tysiąc pięćset wniosków patentowych, czy też sto firm spin-off. Ten program to, proszę Państwa, nie tylko badania, ale również popularyzacja nauki i popularyzacja zawodu naukowców. Co roku w kilkudziesięciu miastach Europy odbywa się Noc Naukowców z uczestnictwem około miliona osób. Ci z Państwa, którzy nie są przekonani, czy warto w tym programie startować, chociaż wydaje mi się, że poprzednia sesja dość jasno mówiła, że jednak warto, zapraszam na strony internetowe projektu Net for Mobility, tam między innymi są przykłady projektów, a ci z Państwa, którzy już myślą o tym, żeby taki projekt złożyć, znajdą tam wskazówki, jak wnioski pisać. Natomiast ci, którzy już w programie Marie Curie będą uczestniczyć, zapraszam do wstępowania do polskiego oddziału Stowarzyszenia Stypendystów Marie Curie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Pani Anna Wiśniewska.